Prawie 500 km odcinek dzisiaj. Zaczęło się zdumiewająco, dlatego że najpierw pękł bak, od tego się zaczęło. Na samym początku SA, pękł bak, bez przyczyny, nie uderzyłem o nic. Zaczęło mi lać paliwo na nogę, pryskać tutaj na nogę i na wydech. Ból taki z tą benzyną, słuchaj, taki ból. Zaczęła mnie boleć noga po bardzo krótkim czasie, ponieważ cała stopa i goleń była w benzynie, w bucie. Myślę sobie, kurde, żeby się nie zapalił, no to idę ogniem, żeby, wiesz, rzucało fesz fesz i wszystko na niego na wszelki wypadek. Najgorzej jak się zapali, to się zapali razem z moją nogą. I tak kombinowałem, co będę robił, no ale szedłem, darłem, bo nie było wyjścia, no. Noga bardzo mnie bolała od tej benzynowej kąpieli. Wyciągnąłem przed chwilą ją z buta. Jest całkiem odparzona, ale na szczęście nie jest spalona skóra. Zobaczymy, jak ona się szybko może regenerować dzięki dobrej maści, dobremu żelowi aloesowemu. Jestem szczęśliwy, że jestem na biwaku po tym ósmym odcinku Dakaru. To był dla mnie, mimo dotychczasowych różnych już kłopotów, chyba najtrudniejszy odcinek, bo skończyłem go pchając kłada.